Pod jakim klawiszem się gadało?
Uuu, ochroniarz.
Pod kół.
Witam serdecznie. To jest ze mną. Pod V masz radio. Dobra, biegniemy.
Ja dawno nie używałem komputera, że nie wiem, jak to się robi, masakra.
Co się robi?
Kradnie co popadnie.
A, to akurat prawda. A po co ja to wziąłem? Nie wiem. Co to w ogóle? A latarka. O Jezusku. No dobra. Wbijamy się. To jest karty, są niepotrzebne, git.
Mam wyjście.
Dobra. Idę, idę. Roger that.
Ale odbiór. O dziwo nic nie kampi na przejściu.
Dobra, biegnę. Okej, jak to się na tyle osób, na 7 chyba to jest jeden scepek. O, no i masz kartę?
O! Mam kartę, mam kartę.
No i zajebiście.
No to co, to już nie musimy nic zrobić w sumie.
To zwijamy się.
Dzbanek i gaz. Tutaj mam pomysł. Wiesz, jak działa dzbanek?
No, że jak położysz, to się tworzy taki ten.
No tak, i są drzwi, w których ten dzbanek nie wykrywa. I jest jedna z tych drzwi, to jest do ulepszarki.
O. Uuu.
Więc ulepszarka może być zamknięta, postawić to przed ulepszarką i ludzie w środku umrą.
Idealnie.
I robimy mord.
Dawaj, robimy to.
Robimy to. Robimy to. Chyba że to spaczowali, ale pamiętam ostatnio tak było.
Tak.
Tak samo z drogą.
Wątpię. Nie no, proszę cię, spaczować coś w tej grze, komu to potrzebne.
<laughs> No po co patrzę? O!
O, czyli jest jakiś SCP, który był w heavy chyba.
Ta.
Dobra. Super energetyk. Witamy. Light Containment Zone.
Będziemy popełniać zbrodnie wojenne.
O nie. O. Witam, witam.
Dzień dobry.
Witam, będę już pokorny.
Siema, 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 Lożka.
No siema, Adi.
Masz IP na nagrywki, wbijaj.
No nie wierzę w Bladiego.
Na jakiego IP masz?
Tak, ej, nie za mało osób jest? 8 osób to styknie?
Nie no, git.
No styknie, będą dwa SCP-ki.
Dwa SCP-ki? To no jeden chyba powinien być. No tak.
Nie no, będzie jeden na... No 8 osób to już jest fajna ilość osób do grania w sumie.
Czekaj, gdzie wy jesteście?
No chodź, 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 tutaj no.
Zapraszam.
Dobra, gdzie jest ten nagrywki?
Na nagrywkach.
No, chodź, chodź, chodź.
Dobra, zaraz biję.
Eybi, cukierki.
No, no.
Cukierki to są.
No gdzie on się zwija, no?
Idę, idę, idę.
Chodź, żeż. To się...
A, o, cukierki!
Może zostawmy go tutaj.
Mogę zjeść? Mogę zjeść cukierka?
No zostawmy go tu.
Dobra, zamknij.
Dobra, zostajesz tutaj.
Chodź do środka.
No, wchodź do środka.
Nie chcę umrzeć.
Nie umrzesz.
To jest...
Będziesz bezpieczny z cukierkami.
To się rozpierdalamy.
Tak, wchodzisz tu.
To jest zbrodnia,
No.
No chodź tu.
kurna. To jest niezgodne z konwencją
Jak myśl...
No,
genewską.
O kurwa, propozycja genewska.
jeśli to będzie, zaraz nie będzie zgodne z twoim życiem tutaj. Wchodzisz do środka albo umierasz.
No wejdź, dobra, inaczej, chcemy coś przetestować, wejdź do środka.
A mogę na swój sposób umrzeć przez SCPK?
Chodź do środka. Dobra, super.
Nie, kurwa!
Żegnaj.
AB, AB.
No. <laughs> Dobry.
Co wy gnoje?
Dawaj, stawiaj mu to.
Narka!
No żegnaj. <laughs> Trochę sadu.
Kurwy na dźwigu!
Ja sprawdzę, czy przeszło, czekaj.
Au, au, au!
Czyli sprawdzę, czy przeszło. Przeszło, przeszło.
Dobra, super.
Ale dzbanek trzeba będzie wziąć z powrotem.
<laughs>
<laughs>
Dobra, weźmie się go, dostaniemy ze 3 obrażenia.
Pomocy!
No.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus
No on bije teraz więcej, za 40 dostaniemy.
Uuu.
10 minutes.
Dobra, już powinien być dead.
Gorzej. <laughs> Wziąłeś?
Dobra, mam.
No i super.
Mam, tylko cukierka wezmę na życie.
Ale czekaj, czekaj, sprawdzę, czy wszystko w nim w porządku. Warlak, wszystko dobrze? Chyba niezbyt. Komu się nie spodobało?
Dobra, czyli tutaj też, czyli <laughs> zajebista zabawa.
<laughs> Zajebista zabawa.
<laughs> 10 na 10. Zbrojownia?
Zbrojownia, no.
Zahaczamy?
Można.
No, a więcej ammo.
Mrozimy ludzi. Po prostu opowiadamy im nieśmieszne żarty i mrozi ich.
No, dokładnie.
Będziemy mrozić ludzi. Dobra, w sumie wziąłbym pistolet.
Lepszy pancerz.
A wywalę to. O, dobra, jazda.
No, idziemy.
Będę biegał z pistolecikiem. Tiu, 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 z karabinku, aż pistoletu maszynowego.
O.
O, już wyszli, sadgę.
Nikogo już tu nie ma, uciekł.
Możemy o 5 zrobić.
No.
Dobra. Zanim ja zrobię o piątkę, to trochę minie.
No ja już mam praktycznie.
No ja nie. Ja będę miał dopiero porucznika.
A co ja się zrespił już?
O wow.
Task Force Unit Epsilon
O, Marlax się pojawi ponownie, mam pomysł.
Ciekawe kto wszedł. No. <laughs>
Mam bardzo fajny pomysł.
447 has entered the
Chcesz go
<laughs>
facility.
znowu tak zrobić?
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until
Może to być, nie jest to wykluczone.
<laughs>
MTF squad reaches your destination.
To brzmi całkiem zabawnie.
Awaiting recontainment of one SCP subject.
Dobra, i będzie piątka.
Dobra. Sprawnie poszło w miarę.
Jest.
Ale chociaż kontencik zrobiony, zamroziliśmy leżakanie.
Tak, tak.
<laughs> POV pokazać komuś mema z 2012.
<laughs> Oj. Pięknie. O kur...
Ej, mam pomysł, chodź, chodź, chodź. Chodź do ulepszarki. Wykonujemy plan. Chodź, chodź.
Dobra, dobra, dobra.
Chodź.
O kurde. Poświęcił się.
Danger. Light containment zone overall decontamination in T-minus 5 minutes.
Było warto. Poświęcił się, ale zginie stepek. Idealnie. Pięknie. Brawo. Jesteś bohaterem państwowym. Jakubałkę. No i gituwa. Co tam u mnie? A całkiem przyjemnie. Gorzej, że mam tylko 50 HP i nie mam apteczki. Mam adrenalinę, ale adrenalina mi się zbytnio tutaj nie przyda w tym przypadku. Można włączyć głowicę i wysadzić. Jakieś klasy D na pewno jeszcze żyją. Pewnie naukowiec coś przeżył. Myślę, że jest całkiem gituwa. Jeszcze MT wszedł. Ktoś wyszedł. 3, 6, 7 osób. Ktoś nie ma na serwerze. Dobra. Oj, ktoś tu wziął to. Niefortunnie. Włączona głowica, ciekawe. Tutaj też ktoś coś wziął, czyli kurczę, tutaj ktoś przede mną był i wszystko podpierdzielił, niedobrze. Nie podoba mi się to. Ale będzie hedzik z pistoleciku, mówię wam widzowie. One shot, one kill, po prostu. Trzeba znaleźć przejście do entrance'a.
Trochę poszukamy. Kurde, dobra, tu jest elevator system B, a my byliśmy przy A, więc nie ogarnę stąd drogi. Zginął w końcu ten SCP, czy nie? Bo chyba nie było komunikatu, żeby zginął. Dobra, wrzućmy jakiś granat. Weźmy sobie apteczkę, użyjmy na luzie. Dobra, wyleczony. Teraz możemy sobie wziąć granat i lecimy do wyjścia. Dobra. Tutaj jeszcze możemy wziąć adrenalinę. Jest tylko adrenalina, czyli ktoś tutaj też był. Ale radio bym wywalił szczerze. A o co mi komunikacja z drużyną? Prawdopodobnie wszyscy nie żyją. Ej, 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 ej! Dobry, witam serdecznie. Co tam u was?
O Boże, ale mnie wystraszyłeś, sierżancie eybi.
O!
Co się dzieje w placówce?
A co się...
Do kurwy.
No, w 939 jest zamknięte scp-939.
A czy dupaki jeszcze żyją, sierżancie?
A kto tu leżał? Coś wiadomo?
Czy dupaki? Nie wiem, tu leżą, bo nie... Ej, co to jest za dziwna karta?
Co to za żarówka?
Żarówka wyłącza światło wszędzie. Co to za karta? O, piątka.
No jak jakiś worek mąki tutaj leży, dziwne.
Ogólnie worek pełen cashu wypełniony aż po brzegi.
Dobra, idziemy generalnie.
Nigdy nie widziałem
Nasz plan to jest wysadzić.
Dobra, no możemy wysadzić placówkę ogólnie.
woreczek zawierający... eybi, zgłaszam, że tutaj jest woreczek zawierający jakąś białą, dziwną substancję.
Nie, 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 to się nazywa cukierek.
A to sorry, to mój proszek do prania.
Proszek do prania.
Zostawi...
Dobra, wypierdolmy wszystko w kosmos.
Tak, dokładnie.
Zostało na nas na specy...
Oho, ktoś tu jedzie.
To może być ja nasz, a jeśli nie, wiecie co.
To my, to my, to my, to my. Luz.
To my?
O, macie farta.
Siema.
To my.
<laughs>
Mieliśmy ochotę rozpierdolić w kosmos was.
O, klasa D. Tak, tak.
No.
Chcieliśmy już wysadzać wszystko w powietrze.
Mało brakowało, dobrze patrzyłem Eybiego, bo już ciągnął za spust.
No.
Tak.
O, i kolejni lecą.
Chodźcie.
Ale nas jest dużo.
Wypierdolimy w kosmos, cały kosmos.
Chyba tylko SCP został, mam wrażenie. Pierdolimy w kosmos kosmos? To dziwne.
Żartowałem.
To ja bym powiedział, że...
Palaj te gówno.
Mobile Task Force
Dobra, wysadzamy to!
No, ej. Ej, pokażę wam sztuczkę, nie patrzcie na to.
11 is now deploying 7 has entered the facility.
Ej, pokażę wam sztuczkę.
All remaining personnel are
Akrakadabra.
O kurna, ale zniknął.
O, wow.
Ło, ło, ło!
Jak to się stało?
Until the end.
Powinienem go zabić, <laughs> jak jest niewidzialny.
Awaiting recontainment of 1 SCP subject. Organic substances has now begun.
Co się odwaliło?
Dobra.
Bo nie kumam.
Ej, słyszeliście mnie, jak byłem niewidzialny?
Nie, nie słyszeliśmy.
O, widzieliście jaka magia?
O, wygraliśmy.
Ej, ogólnie to zjebałem, bo ten...
Łatwo.
<laughs> Eybi, pamiętasz ten dzbankiem, co nie?
Ej, tylko ja mam takie duże
No, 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 a dzbanek nie działa na SCP-ku?
Ten dzbanek wysadziłem i pies nie zdechł.
O nie!
Ta akcja z dzbankiem, co...
Najgorzej.
Wysadziłem ten dzbanek przez przypadek i on się zdezintegrował. I zamiast pies zdechnąć, to wysadził się dzbanek i on tam siedział do końca do dekontaminacji.
Ale sad, a gdzie jest...
No ładnie, to tak mnie zamykać gdzieś, gdzie wyjść nie mogę.
Czemu Burka wywaliło? Co się stało z Burkiem?
Nie wiem.
Burek się obraził, że go zabiliśmy, jak był klasą D.
<laughs> No, zdenerwował się, tyle.
No bo
Pewnie blue screen
Ajajaj.
generalnie no...
znowu.
Weak mental po prostu.
A byli wszystko... Ej, ale nie za mało osób jest na taką grę, eybi, 7 osób na SCP, przecież...
No...
Nie, no co ty?
No...
Nie no, 7 osób jest akurat dobrze.
Czemu nie ma 30 osób?
Nie, no nie jest źle, ale druga sprawa, że kurna, no już nikt się nie zapisuje niestety na SL-a, no. Jest...
No bo nuda trochę, nie lepiej jakieś nowe gry zacząć ruszać, ej?
No fejna, dlatego gramy, lul.
Nie no, trzy osoby to już tu.
Ale to nie jest nowa gra, ja mówię o całkowicie nowej grze, która zrewolucjonizuje, wiesz, wszystko.
To wymyśl coś.
No. No pełno jest gier, które można zagrać, Ejpsonie.
No to wymyśl coś. Fejno 19.
Dupa, dupa, dupa.
Dobra. VT. Tutaj może coś będzie ciekawego.
To ja uciekam.
Gdzie uciekać? Nie uciekaj. Wszystko będzie dobrze.
No od was uciekam, no.
Nie uciekaj od nas. My cię lubimy tak naprawdę.
Nie ucieka.
No właśnie.
Attention, all personnel.
Zobaczmy, może będzie coś fajnego, jakaś brońka czy coś.
The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Nie ma broni niestety.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Nie ma żadnej broni ani nic ciekawego, sad. Zbrojownia, to nam się nie przyda zbytnio póki co. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Exit B, Exit B też się raczej nie przyda. PC15. Tutaj broni raczej nie będzie. Ale jest karciocha. Super. No dobra. W takim razie można się zbierać. Tyk. 914. Okej. Wykorzystałem tę okazję. Witam, witam.
Co do kurwy?
Pierdoliłem się tu. Jak do siebie. To ty masz broń, Bladeuszu, dlatego się nie odzywasz? O. Witam serdecznie.
Co AB do kurwy tu robi?
A ulepszam. O kurwa, tak myślałem!
Zesrać się, nigdy mnie nie zabijesz! <laughs> Nie dam się zabić! Wyjebał całą amunicję, dobrze! <laughs>
No Bladi, zostaw go!
A już nie ma amunicji! <laughs> Wyjebał we mnie całe ammo! Dobra, łatwo! <laughs> Tak to się robi, widzowie. 1000 leczenia, to jest kurde. Dobra, wychodzimy stąd. Pierdzielę zbrojownię. <laughs> Znalazł pistolet. No nie popisał się Bladeusz, nie popisał się, no co mogę powiedzieć. Dobra. To jest exit A, czyli chyba ochroniarze tędy weszli. Dobra, pójdźmy po broń. I pójdźmy po jakieś fajne rzeczy tutaj przy okazji. Myślę, że będzie spoko. Mam dwie karty, jedna bezużyteczna. W sensie ona jest spoko, ale kiedy mam ją, to chyba nie ma sensu. Dobra, wzmacniacz jakiś, ale to nie jest nic jakiegoś super, nie wiadomo jakiego. Weźmy sobie tutaj tyle, ile możemy. Możemy sobie ulepszyć jeszcze. Pod snajperkę idziemy, chyba pod snajperkę rzeczywiście pójdę trochę. Dawno nie grałem snajperką. Waga mniejsza, obrażenia większe. Dobra, zostawmy sobie. Teraz tak, tutaj zobaczmy. Obrażenia większe, penetracja, trafność pocisków, ok. Celownik gituwa. Odrzut zmniejszony. Dobra, gituwa, tak zostawmy. No i co, lecimy w takim razie. Myślę, że będzie spoko, taką snajperką trochę pocisnąć. No i co? O! O Jezusku, przepraszam! Zapomniałem, że jestem klasą D! <laughs> Nie! Zabiłem kolegę! Przepraszam! Nie chciałem! Przepraszam cię, sandwich, wybacz mi! Nie! Jestem po prostu za dobrym strzelcem! <laughs> Przepraszam, nawet ze snajperki strzelam w głowę z 2 metrów. Dobra, wystarczy płakania. Ajajaj. Nie zrobiłem tego specjalnie. Przestraszyłem się.
Nie chciałem. Jedna kanapka, no dokładnie. Sad. Sad kanapka. Oj, tyle miał kanapek w swoim życiu jeszcze do zjedzenia. I zginął jako taki młody.
Mobile Task Force Unit Epsilon 11 designated Hotel 2 has entered the facility.
Młoda kanapka. Dobra, zużyjmy to po prostu.
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Jedna młoda kanapka. Kurna, nie mam pojęcia, gdzie jestem. Dobra, może... O chuj. No kurwa, jak trzeba, to oczywiście nie mam broni, no!
Nie wiem, kto to był.
Awaiting recontainment.
O, eybi, a propos.
Nie.
Dobra, nasza.
Nie. Jak akurat trzeba było, to nie miałem broni.
Szukamy Eybiego, nie zabijamy go i dajemy.
W sensie nie miałem broni założonej.
Kusząca propozycja.
Ale gówno, nie wytrzymam. Ale zjebałem w tej grze.
O kurde, eybi to jest uzbrojona klasa D.
Dobra, wjeżdżamy po niego.
Dobra, no lecimy na małą
Aj.
Ale pomagać nie musieliśmy.
eksterminację.
Łatwo
Ja nie mogę.
No, łatwo.
No cóż, no to szybko poszło.
Plus 1000.
Dobra, zaczynamy. Klasa D tym razem, znowu.
Szukać kart.
Tak, karty. Idę w drugą. VT. Dobra, pójdziemy sobie do VT, bo tutaj mogą być te. Ajaj, niestety nie tym razem. Szafki mi chodziło. GR18, może będzie broń. Nie ma broni, ale są szafki chociaż. Cyk, cyk, tą kartę, tę kartę. Bierzemy również apteczkę i się zwijamy. No tak naprawdę iść już do Heavy. I możemy szukać scp-996. No i z niego ogarnąć sobie kartę. Jak ogarniemy kartę, możemy iść o entrance'a i tak dalej, i tak dalej. Ale mamy ulepszarkę szybciej, więc zajmijmy się ulepszarką.
Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
Dobra. Po prostu ulepszamy na fajna.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Apteczkę też. Dobra. Cyk. Tą kartą moglibyśmy uciekać, ale oczywiście zrobimy sobie od razu piątkę. Będzie najprościej. Jedną adrenalinę sobie zostawię na wszelki wypadek, żeby uciekać. Chyba ulepszarki nigdzie nie widziałem. No ale damy sobie jakoś radę. Że ulepszarki zbrojowni, w sensie. Ale zamknijmy sobie, że nikogo tutaj nie było. Znaczy i tak będą wiedzieli, że na fajnie jest ustawione, więc będą wiedzieli, że ktoś tu był. TC tutaj... O, może być tu broń. Dobra, to jednak tutaj wejdę. Coś tu jest. Pancerz. A jest tu broń jakaś? Nie widzę broni. O, tu można w ogóle zobaczyć to. Nie, nie ma broni.
Witam.
O, eybi, chodź. Eybi, jaką masz kartę?
Gdzie mam iść? Fajno, ma co?
Pomożesz mi uciec?
Nie. Trochę się ciebie boję. No właśnie! Kurde mać. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, dobra, spadamy stąd. Ktoś tu też pojechał chyba tą winą, czy to Weksi? Nie wiem, spadamy stąd. Na szczęście są to pootwierane drzwi. Więc biegniemy. Kurna, jeszcze 106 brakowało. O! Otóż tym razem. No i zajebiście, to mi się podoba, widzowie. Szybka akcja. Teraz tylko znaleźć gate'a. Zamykam oczywiście wszystkie drzwi, żeby opóźnić MTF-ów czy ochroniarzy idących za mną. Gate'a może być. Ważne, że gate. Dobra, teraz tylko uciec. I będzie zajebiście. Pięknie. Wbijamy się stąd. Powinienem się zabić teraz skacząc z wysokości. Myślisz, że kulturoznawstwo zaocznie to dobre studia? Najlepsze. Nigdy nie słyszałem o lepszym wyborze. Dobra, lecimy. Mówisz? Tak, warto. Zmarnować, raczej dobrze spędzić 3 lata studiów. Dobra. Cyk, zwika. Super, zajebiście. Możemy się pozbyć tej karty i tej karty. Może ktoś włączył głowicę? O, jak miło.
Alpha Warhead emergency detonation sequence engaged.
No i koksuwa.
The underground section of the facility will be detonated in T-minus 90 seconds.
Ja zostałem rzeczy po ucieczce od jakiejś... nie wiem, roku? Witaj Spence, hejka. Dobra, no czekamy. Zobaczymy, którędy będą jechali. Którędy przyjdą MTF-y i naukowcy.
O nie no. Ale sad. Miało być tak pięknie. Miało nie wiać w oczy, no. Dobra. Ja będę siedział. Dobra. Przecież jest bardzo dużo nowych broni. Zamknijmy. Kurwa mać! Aj, Bladeuszu! Aj, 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 ja mu przyszedłem pomóc. A ten mnie zapierdala za rogu.
Dobry.
Aj, aj, aj.
O, Eybi.
Sadgę.
<laughs>
No.
Jak tam życie?
Szkoda gadać. Bladeusz się skampił za rogiem.
<laughs>
Evacuation protocols until an MTF squad destination.
Aj, aj.
Awaiting recontainment
A ja sobie uciekłem.
Ja też.
subjects.
O kurwa, no nie zauważyłem go. Ja pierdzielę, nawet nie zauważyłem go, że on jest na zewnątrz. Dobra, zabili go. Dobra, i tak się zaraz pewnie runda skończy. Nie wyłączam głowicy, więc Luna zginie. Bo Luna nie zdąży raczej wyjść.
Noż ja pierdolę, 1 HP Mardlaxowi zostało. Jaki kurwa farciarz jebany.
Ja nawet cię nie zauważyłem.
No ja strzelałem z góry, ja miałem plan, że właśnie zbawię łapę do góry, przy okazji jakiegoś zabiję, dwóch, jednego albo dwóch i wtedy tego, jedynie...
Dobra, Luna zginie, bladii wyszedł na bladii nie zdąży wyjść na zewnątrz, wow. No jest.
Jeszcze, a nie, myślałem, że przeżyje.
O wow. A czemu wy zostaliście w placówce? Co jest?
Nie wiem.
No.
No w razie czego?
W razie czego?
Ile osób uciekło w ogóle?
No.